Bądźmy frajerami, nie dajmy się Unii Europejskiej kroić z naszych pieniędzy. No ale wracając do dyrektywy EPBD. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, do 2050 roku wszystkie budynki mieszkalne i niemieszkalne, a także użyteczności publicznej mają być bezemisyjne, czyli czekają nas bardzo duże i kosztowne remonty. I tutaj ze specjalnymi pozdrowieniami dla profesora Krasnala Hałabały przytaczam po raz 500 artykuł 34 dyrektywy EPBD. Państwa członkowskie ustanawiają przepisy dotyczące kar mających zastosowanie w przypadku naruszeń przepisów krajowych przyjętych na podstawie niniejszej dyrektywy i podejmują wszelkie niezbędne środki w celu zapewnienia ich wykonania. Przewidziane kary muszą być skuteczne, proporcjonalne i odstraszające. Państwa członkowskie powiadamiają niezwłocznie Komisję o tych przepisach i środkach, a także powiadamiają ją niezwłocznie o późniejszych wszelkich zmianach, które ich dotyczą. Więc na miejscu profesora Krasnala Hałabały zainteresowałabym się tymi projektami planu renowacji budynków, które mają być przedstawione Komisji Europejskiej do 31 grudnia 2025 roku. Czy tam rzeczywiście nie będzie żadnych kar za nieprzestrzeganie dyrektywy EPBD, za to, że my jako Polacy, którzy stajemy się coraz biedniejsi, a na pewno będziemy stawać się coraz biedniejsi, jeżeli w życie wejdzie ETS, czy Zielony Ład w innych aspektach, czy właśnie dyrektywa EPBD, czy polski rząd